Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny. Jak się wam podoba, zostawcie łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję i komentarz. Wow, zrobiłem coś takiego na początku odcinka, jestem zjebany. Dobra, a teraz przechodzimy do faktycznej części odcinka. Przeniosłem się szybką podróżą tutaj do pewnego miejsca na plaży. Dokładnie już wam pokażę tu i zeskoczyłem na dół i tu dostałem misję, nie? I ta misja była taka, że podszedłem do gościa, który został zmiażdżony przez skałę. Ciulowa śmierć, ale dobra, przechodzimy nad tym do porządku dziennego. I przy gościu leżał list, w którym miał napisane, że przeprasza swoją ukochaną żonę, że tyle razy ją wystawiał na próbę, że no nie był najlepszym mężem, że no mógł się bardziej starać, podziękował jej, że była z nim i tak dalej. No i jakby to powiedzieć, no gość po prostu no nie żyje, nie? A po nim został list, w którym dziękował właśnie bardzo żonie za jej dobroć, szczerość i to, że zajmuje się straganem w właśnie tutaj tej wiosce. Picheringa była taka nazwa podana. Więc staram się babeczkę znaleźć. O właśnie.
Fishmonger can't sell people fish.
Staram się właśnie babeczkę znaleźć i
Where's that husband of yours?
Are you the wife of the man who fishes below the cliff?
właśnie.
My husband fishes there, yes, and I run the stall. Do you fancy some fine fresh fish?
I found your husband.
And where is that fool? Drunk in some bed, working off a debt?
Dead, I fear. Some bandits crushed him with a rock, hoping to fleece him.
No! Why? That sweet fool, leaving me penniless.
<laughs> Nie, no oddajemy to tej babeczce.
Here, take this ring. I found it on his body. It is rightfully yours.
His mother's ring. That fool. That damned soft, loving fool. Thank you, stranger. At least I have this.
No taka ciulowa sytuacja. Mi to też rozpieprza troszkę odcinek, bo
Marriage has left me naught but a poor widow, with nary a fist to sell.
no, w planach mamy całe te najazdy, więc żeby teraz dostać się na najazd tutaj, no to muszę kawałek znowu się przedostać.
That love.
Natomiast no chciałem to zrobić, nie wiem, mnie takie <laughs> misje naprawdę gdzieś tam... Inaczej, o graczach się mówi, że są potworni, zabijają i tak dalej, a to jest taka misja, no kurde, jakbyście się wczuli w taką sytuację, ta kobieta żyje gdzieś tam, nie? I znaczy, no to jest NPC, no dobra, wiem, to jest tylko i wyłącznie gra, ale ja się jakoś tak wczuwam w te gry i jak wiem, że gdzieś tam jest jakaś osoba, która czeka na powrót tego męża, na to, że on poszedł tylko łowić ryby i miałaby się o tym nigdy nie przekonać, albo przekonać nie wiadomo jak, z jakiego źródła, czy coś ten deseń, no to dla nas Nie jest duża strata, żeby właśnie tam, tak jak teraz, przebiec i przebiec i powiedzieć jej, co się tutaj stało, przekazać jej informację. Kiteł jest kochany. Jak ja się cieszę, że my mamy tego kiteła. A to była też jakaś taka z dupy misja na tym, w jakimś mieście. Gdzieś tam biegał dzieciak za kotem i pomogliśmy mu złapać tego kota. I za to dostaliśmy właśnie tego kiteła. Także też po tym świecie jest sporo takich misji, które przejdziecie i kończą się w ciekawy sposób, coś można z nich zyskać. Typu ta misja z klejnotem Alfreda, że on gdzieś tam zamówił klejnot dla swojej żony. No i mamy wybór, czy oddajemy ten klejnot, bo zmusiliśmy złotnika do tego, żeby dał nam ten klejnot. I mamy wybór, czy twoja łódź musi być skierowana w stronę brzegu.
Save it for later.
No, no shit, nie? A gdzie ona jest niby skierowana? I mamy wybór, czy oddajemy ten pierścień gościowi, który ma go przekazać Alfredowi, czy kradniemy i sprzedajemy. No i oczywiście go skradłem i sprzedałem, tylko że nie był jakiś super ambitnie drogi. Myślałem, że wyciągniemy z niego stówę czy coś. A to udało mi się go sprzedać za 61 dosłownie srebra. No to jest taka ilość, taka, no nie powiedziałbym najznakomitsza, nie? Dobra, tu biegniemy, już mamy jedno. I tutaj w tej mieścince mamy trzy beczki z surowcami. Także powinno w miarę szybko pójść. I byśmy mieli załatwiony motyw właśnie wszystkich najazdów. No, gierka jest ciekawa, nie? No fajnie się to czyści, nie mogę powiedzieć, że nie. Ale no jednak troszkę jest tego za dużo. Fajny jest ten skill z tym wybuchem przy obronie. Du, dum, dum, dum. Ładne. Nie lubię tego finishera, co podduszamy tych wielkoludów. Jakiś taki... Nie wiem. Że niby Eivor, taka wiecie. Może jeszcze jakbyśmy grali Eivorem, to by było inaczej. Ale Eivor jest zbyt wątła do takich sytuacji. To, że w ogóle pokonujemy takiego przeciwnika, to jest samo w sobie już... <laughs> Jaki? Aha, bo to jest pięściarz, bo tutaj jest w ogóle ta akcja, że można bez broni walczyć. I też ma się różne tam skille i tak dalej, także to też jest fajna sprawa. Ale no bez przesady. <laughs> Dobra, przejdź, Eivor. Nie na ścianę, miałaś tylko przeleźć na wprost, tempa dzido za przeproszeniem.
Bo mamy zdobyć te byczuszki, skrzyniuszki, te dobra tego klasztoru. Oho. Nie zadziała, nie?
Hey! Can't do this alone!
Zadziałało! Przeniosło mi tutaj typka. A, bo tu nawet drzwi nie ma, więc... No to go przeniosło faktycznie. Przeteleportowało go przez brak drzwi. Siema, ziomuś. Oż ty chamie! Oż ty mendo, no to cię mieczem twoim zatłukę. Ale to jest strasznie ciulowa śmierć, nawet wiecie, nie przebity czy coś, tylko dosłownie zatłuczony jego własnym mieczem. Ania pali papierosy. Mówi, że palisz fajki. Dźwięk prawie ten sam.
Come! Help me with this!
Zapalniczki. Dobra. No, chyba się pan przeliczył. Dawaj. Sprawdzimy, kto ma większą siłę przy... O! Ty chamie! Dokładnie! Ofiary wśród cywili. Co mnie cywile obchodzą? To są jakieś zakonniki. Pewnie jeszcze należą do zakonu starożytnych. Wszystkich bym tutaj wybił. Bezlitośny wiking.
Give me a hand with this!
Co ja właśnie powiedziałem? Nie ma to jak zjebać taki tekst. Bezlitośny wiking. O Jezu. Bez komentarza. Dobra. Jesteśmy tutaj czyści? Czy ktoś nas tu... O, ten pan nas ściga. Czy ja cię mogę tak troszkę... Aaaa! Atak ogłuszający. Pięknie. Kto jeszcze niby nas widzi? Że w tamtą stronę jest ktoś. Tam. Że niby ten kusznik? Czy tamten strzelec? Czy że kto? Tamten pan? No nie, no tamten to już w ogóle na pewno nie. Dobra, i został nam w takim razie jeszcze jeden najazd. I to jest ostatni najazd, jaki mamy w grze. I będziemy mieli wszystkie najazdy. Mamy 9 minutek, powinniśmy zdążyć. Chyba że na wodzie będą jakieś te... Chyba że na wodzie będą jakieś zastawy, te blokady. No to wtedy nie zdąży. Ktoś z wam gra...
Off we go.
Ktoś z was gra może w Reign of Kings? Czyli Erginę?
Sail out!
Taka gierka jak Rust. Bo jak coś, to można by się skumać. Gramy sobie na jednym serwerze właśnie ze znajomymi i fajnie i przyjemnie się gra. No ale to jest gra bardzo problematyczna pod względem streamowania czy nagrywania. Bo <clears throat> opublikowanie wnętrza swojej bazy zazwyczaj, tak jak w Raście, kończy się tym, że ta baza znika w ciągu 12 godzin. A ze względu, że właśnie ze znajomymi wyczailiśmy, że tak w sumie jakbym miał pięcioosobową ekipę, to w 12 godzin można w tej grze zdobyć wystarczająco dużo surowców wszystkiego, żeby obalić czyjąś nie wiadomo jaką bazę, no to kiepsko. Jeśli naprawdę jakby było 5 osób, skumało się razem i zaczęło w pewnym momencie grać, to bez większego problemu byłoby w stanie zdobyć w ciągu 12 godzin na tyle surowców, żeby właśnie zrobić trebusz i zacząć zdobywać surowce do podbicia, zniszczenia czyjejś bazy. Cały czas ktoś do mnie nawala ognistymi strzałami i jest to, delikatnie powiem, bardzo irytujące. Chyba zrezygnuję z tego toporu, bo jednak jest dla mnie za wolny. To są ogromne obrażenia, ale... Oj, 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 oj. Ała! To bolało. Ale jednak za niska prędkość ataku jak dla mnie. Czy ktoś tutaj jeszcze może z państwa gdzieś ten... O, tu jest pan. Oż ty me... <gasps> Nie, no to ta zniewaga krwi wymaga, panie, to tak się nie bawimy. A to nawet pani była. No cóż, peszek. Peszek, peszek, peszek. Nie wyszło jej coś. Coś jej nie pykło, że tak powiem. Tu jest skrzynunia. Co mnie przyszło na telefon? Kierownik. Więc no. Taka jest reakcja. <laughs> Na szczęście nie ogląda mnie <laughs> chyba nikt z pracy, więc...
Cast about this land, my friend.
Nie, na naszej wspólnej grupie na Messengerze ktoś coś napisał i sprawdzę sobie to poza odcinkiem. Bo zapewne znowu jakieś zbereźne rzeczy, więc takie rzeczy się sprawdza w osamotnieniu. 37, 44, 68. Tędy można się przedostać. Tada! I moja ulubiona umiejętność, czyli ta moja ognisto-wybuchowa strzała, którą mogę mieć całkowicie gdzieś, czy muszę zdobyć jakieś, nie wiem, dzbany czy coś i próbować podnieść, tylko biorę prawy 3 i strzelam i się nie muszę niczym przejmować.
Give me a hand over here!
To jest najbardziej OP skill w tej grze. <clears throat> I tutaj nie ściemniam w ogóle. Nie ściemniam w ogóle. Dobra, tamtego już raczej nie rozwalę, bo tam już są kraty, także że tam się trzeba dostać od drugiej strony. Tam jest 38 metrów. O, hopsa! Doskoczymy? No tak. Almost not. Gro, dawaj do góry. Szybko, fasta, fasta, fasta. O nie. Tutaj są podwójne okna. Ale tu nie są. Siema, Lenie. Co mi... Ania. Wibracje się strasznie przenoszą, wiesz? Okej. I zbrojni! Oś ta menda odbiła mój atak. I włócznią w plecy. O, jak zginął. Jak zginął, jak śmieć. Którym w sumie był, więc... Zgadzałoby się. Jego śmierć była adekwatna do jego życia. Ale się robię potworem. Bardzo dobrze, że Eivor nie reagujesz. Ta strzała wcale cię nie wbiła ci się w płuca. To było bardzo przyjemne uczucie podczas ściągania wielkiej... No, róż dupsko. Szaleniec. A to są te gnoje, które podpalają. To ich trzeba szybko wykończyć. Nie, tu też jest dość ciekawa sytuacja, bo patrzcie, podbijamy klasztor, który już najwidoczniej został wcześniej podbity przez bandytów. Oż ty chamie, podpalił strzałę. Przypadkiem, ale podpalił. I by mnie podpalił, toż to menda była głupia. Oż ty men. Ale chciało się mi rzucić na plecy, no. Nie tak, tylko otworzyć chcę to. Ignorujemy całkowicie przeciwników. Oż ta wredna pierdoła skończona, no. Ja chcę tutaj tylko wyważyć skrzynię. No i skoczy mi na plecy? Nie, rzuci do mnie nożem. Typek, ogarnę skrzynię i dostaniesz headshota. Tak na miłe przywitanie. Teraz mam nadzieję, że siądzie finisher. Pięknie, pięknie, dokładnie, dokładnie tego pragnąłem. To było to, czego wewnętrznie pragnąłem, żeby się stało. Okej, ogarnęliśmy kolejne miejsce, czyli ogarnęliśmy chyba wszystkie najazdy w grze, czyli powinniśmy... Czy ty, ziomek, tłuczesz się ze świnią?
Czyli powinniśmy teraz być w stanie wykonać szybką no jeszcze nie. To jest poskramiacz wilków. Ty, Mendo, wiedziałem, że zdąży. No po prostu on ma tak szybkiego tego skilla z tym podpaleniem. To jest po prostu tak OP. Co mnie to tam? Ha, jeden z naszych oberwał od wilczka. To jest wilczek od poskramiacza wilków, więc to jest silniejszy wilczek. Dobra, E, żeby go ocucić i możemy wykorzystać szybką podróż, przedostać się do naszej mieścinki. Dobrze, że mi się gra nie zbagowała. Przedostać się możemy do naszej mieścinki i tam powinniśmy być w stanie w końcu nareszcie w tym momencie ulepszyć wszystko na full. Tu. Cały czas się zastanawiam nad tym poradnikiem z tych zwierzątek, nie? Bo no, poradnik ze zwierzątek miałby sens, jakbym ja pokonywał wszystkie te zwierzątka. Natomiast gdzieś tam rysie pokonałem poza odcinkiem albo na którymś odcinku, a nie wiem na którym i musiałbym przeszukać wszystkie odcinki, żeby znaleźć, gdzie je pokonałem, o ile je w ogóle pokonałem na odcinku. Później walczyłem tam z jakimś krwawym łosiem gdzieś tam w Finlandii, to też jakaś inna sytuacja. Później gdzieś tam walczyłem z jakimś bykiem, to też gdzieś poza nagraniem, czy mam to z tego nagranie, nie wiem. Gdzieś tam to se było. No i to jest takie... O, naprawdę wpierony roboty, żeby to wszystko ogarnąć. Dobra, teraz się pojawia pytanie, czy tą hodowlę krówek, jak ja ulepszę, to już będzie teraz full, czy to jest taki ulepszanie bez końca? Zaraz się dowiemy. Hodowla bydła, budynek ukończony. I już bardziej się nie da ulepszyć, nie? Jest koniec, jest fertiś. Czyli tutaj zboże też można ulepszyć na full. <coughs> Sorry. Ki. Zboziu. To w sumie chyba nie musiałem wszystkiego zdobywać, żeby poulepszać tę osadę na full. W sensie robić tych wszystkich najazdów. Dobra, i teraz powinna być ostatnia rzecz, to jest właśnie zboża i to jest gdzieś tam nie zboża, tylko drobiu, ale to jest po całkowicie drugiej stronie osady. Tutaj jest misja z piekarzem, mam ją całkowicie zbagowaną, w ogóle mi ona nie działa, więc no nie ma szans, żebym wam ją pokazał. Zero, totalnie, 0, 0, 0, 0.
Go, Sunan.
Nie działa ani trochę. Piekarz się baguje na przystani i nie mogę się nigdzie ruszyć, poruszyć z nim, a jak próbuję odejść od niego, żeby dostać się w miejsce, które mam wyznaczone jako miejsce, gdzie mamy się dostać, no to też nie działa, więc dupa po całości. Także że misje poboczne mnie dość mocno zirytowały i nie kusi mnie przechodzenie ich wszystkich.
What the fuck? Ej. Widzieliście to? Brakuje mi materiałów. What the heck? Saint Albanes. No dobra, no to może tu znajdę jakieś na szybko. Ale to też nie jest na szybko, bo muszę się tutaj dostać. Bo materiały są zazwyczaj... A może w takim miejscu znajdę. Może w porcie znajdę na szybko w którejś skrzyni. Bo tak, faktycznie materiały znajduje się często osobno od surowców. Są w jakichś portach, w skrzyniach, w czymś takim. No ale nie sądziłem, że może dojść do sytuacji, gdzie wiecie, nazbieramy wszystko i nagle no proszę pana nie, bo panu zabrakło tutaj materiałów. I obawiam się, że ulepszę tą hodowlę na drugi poziom, a tam mi się wyświetli, no proszę pana, no jeszcze jedną rzecz pan musi ulepszyć, no bardzo mi przykro, no proszę się tutaj tak zorganizować lepiej. Dobra, mamy te materiały budowlane, spoko. Tą seteczkę, którą <laughs> potrzebowaliśmy. No będziemy musieli znowu zapierniczać do tego kurnika. No ale to już powinien być full, no. Gro, hej, bez kitu. A widzicie, nawet macie poradnik, gdzie znaleźć materiały, jak się wam skończyły. I nie wiecie, co już napadać i co robić. To zazwyczaj w portach. W portach albo w klasztorach właśnie, w tych skrzyniach takich zwykłych, małych. Tych nieoznaczonych jako beczuszki, tylko jako te takie malutkie skrzyneczki, te żółte kropeczki takie małe, to tam. To dokładnie tam. Jeszcze myślę, czy przysiąść dzisiaj jakiś odcineczek z Asgardu nagrać, może to z walką czy coś, bo tam walka jest, no ona chce, żebym ciągnął linię fabularną Asgardu, a tam też się może ciekawe rzeczy będą działy. No tylko to będzie z 1,5 godziny, a ja mam na czwartą do pracy. Nie, na piątą, sorry, tylko o czwartej wstaję, żeby zdążyć na piątą. Kurnik! Nie ma żadnej hodowli drobiu, jest kurnik! Nie mówcie, że nie wystarcza. Naprawdę. Naprawdę. Naprawdę to jest niewystarczające, żeby ulepszyć przystań do następnego poziomu. Potrzebuję jeszcze raz ulepszyć ten kurnik. Potrzebuję znaleźć 12 skrzyń. 12, za przeproszeniem, zasranych skrzyń z materiałami. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Z tej strony załamany, niepopularny. Bajo. Na razie. Cześć.